Yeah. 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 Yeah.
Ryan, what took you so long?
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Thank you, Timmy boy.
Czas na trofeum. Z tego rapu nie skapnie nigdy nic, ale mam to. Wiesz gdzie? Tam, gdzie bywałem, przez to przedtem się robi niebezpiecznie. Nie wiem, co chcą ode mnie, w przeddzień ujawnię swe intencje. Nic na siłę ani na aferę, sam ze sobą w zgodzie jestem. Jak już coś robię, to nie minimalnie, nigdy się nie oszczędzam. Może to zgubić, ale wytykanie tego mi nie pomaga w nerwach. Jedyne paki, jakie tu widziałem, to tylko pluginów. Z dala od narkotyków, jednorazowych przygód, czyli w sumie nuda w życiu. Całodobowo na majku i teksty, mniej czasu teraz i tak kleję wersy. Nadejdę nieoczekiwanie i niespodziewanie tu zostanę pierwszy. Some of you talking, but I keep it landin', makin' the city abandoned. Yeah, I'm a chopper, I keep it hermetic, I'm sending the bullets too many. Are you ready? I'm on the spot, never stop, just go and give me a credit. Finally in the city spreading, gonna do huge work, where is he? He's just learning, send me, never the N D A. On my own everytime I get up in business in the elite state. Bez liter, nie wychodzę z domu, mam niezły dzień dziś. Zarobię to potem, a teraz muzyka na bani płynie we krwi. Nie mogę wyrwać się z kleszczy, robię to z pasji, nigdy dla pensji. Podchodzę do tego serio poważnie, wchodzi pod skórę, to jest niczym skalpel. Ty patrzysz na podłogę, jakbyś został gazem, nad nimi tu będę tańczył do makabre. Na sobie mam szatę, nie balaklawę, napadnę na grę momentalnie i z rapem, katem. Będę all day, yeah, all for nothing. Give me the space, za dużo w życiu przelanych łez. Chcesz ten cash, pracuj cały dzień, yeah, who's the best, never do a test to me, okay? Back in the plan and I'm back gonna make it. Oni to wiedzą, pochodzę z Silesii. They never eat and that's why they're starving. Zgotuję losy za dobre patenty. Czemu nie widzą, że zostanę wielki? Mało to znaczy, jestem konsekwentny. Jadem za mało, więc muszę jeść dużo i teraz za czterech to biorę te kęsy. Formalnie nie ma nikogo, kto lepszy. Forma nie spada, ja szlifuję teksty. Nie mogę żyć tak jak oni, no bo mnie to wcale nie kręci. Zrobiłem dużo w muzyce, a kiedyś to byłem tak miękki jak welur. Mogę wam powiedzieć dzięki, gdy w końcu zabiorę to moje trofeum.